Oto ostatni moment Waldemara Goszcza, aktora, wokalisty i modela, który w wieku zaledwie dwudziestu dziewięciu lat zniknął z tego świata w okolicznościach tak nagłych, że do dziś trudno je zrozumieć. Był idolem przełomu wieków, twarzą, którą znała cała Polska, a jego uśmiech zdawał się obiecywać przyszłość pełną sukcesów. Jednak za kulisami kariery kryły się tajemnice i dramaty. Goszcz nie był tylko aktorem, próbował swoich sił w muzyce, śpiewając i występując na scenie, gdzie jego talent wokalny łączył się z niepowtarzalną energią. Jednocześnie pracował jako model. Co naprawdę działo się w jego życiu tuż przed tragedią? Jakie sekrety i niewypowiedziane prawdy kryły się za uśmiechem, który znała cała Polska? Historia Waldemara Goszcza to nie tylko opowieść o utalentowanym artyście, który zbyt wcześnie odszedł. To również dramatyczny symbol ceny, jaką płacą gwiazdy za życie w blasku reflektorów, cena, której publiczność rzadko jest świadoma. Dziś, gdy wspominamy jego ostatnie chwile, wracają także pytania o to, co naprawdę kryło się w cieniu jego wielkiej kariery. Waldemar Goszcz urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i już od najmłodszych lat przyciągał uwagę swoją charyzmą oraz nieprzeciętną urodą. W czasach, kiedy polski showbiznes otwierał się na nowe możliwości i potrzebował świeżych twarzy, on pojawił się niczym odpowiedź na te oczekiwania. Był młody, ambitny, a przede wszystkim miał ten magnetyzm, który sprawiał, że kamera kochała go od pierwszej chwili. Jego imię wkrótce stało się synonimem sukcesu i nadziei dla nowej generacji aktorów i artystów. Epoka, w której błyszczał Goszcz, że był także człowiekiem prywatnym, ojcem, przyjacielem, synem. W wywiadach podkreślał, że rodzina była dla niego ważnym punktem odniesienia. Choć życie artysty często nie pozwalało mu cieszyć się spokojem codzienności. To rozdwojenie pomiędzy światem reflektorów a zwyczajnym pragnieniem spokoju stawało się coraz bardziej widoczne. Temat, który dziś powraca, to nie tylko tragiczny wypadek z dwa tysiące trzeciego roku, ale również pytanie o cenę sławy i tempo, jakie narzuca życie w showbiznesie. Czy młody artysta był gotowy na presję, którą przyniosła mu nagła popularność? Czy świat, który go uwielbiał, potrafił też dostrzec jego kruchość i potrzebę normalności? Historia Waldemara Goszcza staje się więc symbolem całej epoki, epoki, w której gwiazdy rodziły się błyskawicznie, ale równie szybko mogły zniknąć. Dla widzów był Adamem z telewizyjnego ekranu.
Gdy zaczął mówić otwarcie o swojej frustracji związanej z rolą w Adamie i Ewie. Chociaż to właśnie ten serial dał mu sławę, aktor czuł się uwięziony w jednej postaci. Bez możliwości rozwoju artystycznego. Dziennikarze donosili, że coraz częściej wyrażał chęć spróbowania czegoś nowego, ambitniejszych ról filmowych, większych wyzwań. Jednak przemysł telewizyjny widział w nim głównie amanta, którego twarz sprzedawała reklamy i przyciągała publiczność. Wraz z narastającą popularnością pojawiły się też pierwsze plotki. Mówiono o jego trudnych relacjach z partnerką życiową, o nieustannych imprezach i życiu na pełnych obrotach, które, jak twierdzili znajomi, miało być sposobem na ucieczkę od presji codzienności. Choć nigdy nie potwierdzono tych historii, media chętnie budowały wizerunek młodego gwiazdora, którego życie prywatne było równie burzliwe jak kariera. Kulminacją tego napięcia był rok dwa tysiące trzeci. Waldemar próbował balansować między życiem zawodowym a osobistym, ale presja wydawała się coraz silniejsza. Wciąż marzył o muzyce i rozwijaniu swojej kariery wokalnej. Jednak rynek nie zawsze był dla niego łaskawy. Zespół High Street nie odniósł spektakularnego sukcesu, co sprawiło, że niektórzy krytycy zaczęli podważać jego wszechstronność. Z kolei w telewizji próbowano obsadzać go w podobnych rolach, co tylko pogłębiało jego frustrację. Niespodziewane wydarzenie, które na zawsze zmieniło jego los, miało miejsce dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Podróż samochodem, która miała być zwyczajnym elementem dnia, zakończyła się dramatycznie. Waldemar zginął w wypadku samochodowym, mając zaledwie dwadzieścia dziewięć lat. Wiadomość o jego śmierci rozeszła się błyskawicznie, wstrząsając zarówno środowiskiem artystycznym, jak i całym krajem. Konsekwencje były ogromne. Media, które wcześniej pisały o jego sukcesach i rzekomych skandalach, teraz zgodnie podkreślały stratę młodego talentu. Publiczność, która dzień wcześniej widziała go jeszcze na ekranie, nagle musiała zmierzyć się z faktem, że ulubiony aktor już nigdy nie wróci. Jego śmierć stała się nie tylko tragedią osobistą dla rodziny i przyjaciół, ale również symbolem kruchości życia w blasku reflektorów. Waldemar Goszcz, choć zmarł tak młodo, pozostawił po sobie niezatarty ślad. Jego kariera była krótką, ale intensywną eksplozją światła.
która zgasła zbyt wcześnie. To właśnie ten kontrast pomiędzy ogromnym potencjałem a nagłym końcem sprawił, że do dziś jego historia budzi emocje i pytania. Czy mógł osiągnąć jeszcze więcej? Czy miał szansę stać się jednym z największych polskich aktorów swojego pokolenia? dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Data, która na zawsze pozostanie w pamięci fanów Waldemara Goszcza. Zwykły piątkowy dzień zmienił się w dramat, gdy samochód, którym podróżował aktor, uległ tragicznemu wypadkowi. Wieść o jego śmierci rozeszła się błyskawicznie, a media natychmiast podjęły temat, szukając nie tylko faktów, ale i sensacji. W tym samym momencie w życiu publicznym narodził się mit młodej gwiazdy, która spłonęła w pełnym blasku. Pierwsze relacje były pełne szoku i niedowierzania. Niemożliwe, przecież wczoraj widzieliśmy go na ekranie, mówili widzowie, komentując w internecie i dzwoniąc do redakcji. Telewizja transmitowała wspomnienia, a gazety drukowały specjalne wydania, na których twarz Waldemara pojawiała się na czarnym tle. Jednak wśród tych wzruszających pożegnań zaczęły pojawiać się pytania, jak naprawdę wyglądały jego ostatnie chwile? Pojawiły się plotki i półprawdy. Niektórzy sugerowali, że był zmęczony, że przeżywał trudny okres w życiu osobistym. Inni wspominali, że mimo sukcesu czuł niedosyt i frustrację, bo nie mógł oderwać się od łatki serialowego amanta. Z czasem na światło dzienne wychodziły także kulisy, o jego marzeniach związanych z muzyką, o planach, które nigdy nie zostały zrealizowane. Znajomi wspominali, że Waldemar w ostatnich tygodniach przed tragedią mówił o zmianie. Chciał czegoś więcej, marzył o filmie kinowym, w którym mógłby udowodnić, że jest czymś więcej niż tylko twarzą z serialu, opowiadał jeden z kolegów z planu. To marzenie pozostało niespełnione. Konflikty wewnętrzne również były widoczne. Jego życie prywatne nie było tak idealne, jak przedstawiały kolorowe magazyny. Trudne relacje, rozstania, a także zmęczenie popularnością sprawiały, że momentami miał dość świata, który wcześniej go pokochał. Publiczność widziała jego uśmiech, ale bliscy dostrzegali cień zmęczenia i wątpliwości. Kulminacja emocjonalna nastąpiła w momencie, gdy media zaczęły spekulować. Czy tragedii można było uniknąć? Czy presja showbiznesu, tempo życia, nieustanna obecność pod lupą dziennikarzy nie przyczyniły się do tego, że jego historia zakończyła się tak nagle?
Odpowiedzi nigdy nie padły wprost, ale te pytania pozostawały jak echo, które trudno uciszyć. Publiczność reagowała niezwykle emocjonalnie. Na forach internetowych pojawiały się setki wpisów. Nie mogę uwierzyć, że go już nie ma, to był mój ulubiony aktor, oglądałam Adama i Ewę codziennie, tak młody, miał przed sobą całe życie. Pogrzeb Waldemara stał się wydarzeniem medialnym, w którym uczestniczyli zarówno najbliżsi, jak i tysiące fanów. Ludzie przynosili kwiaty, palili znicze, a jego imię stawało się symbolem niespełnionych marzeń. Nie brakowało także głosów krytycznych wobec mediów. Pisaliście o jego domniemanych romansach, o plotkach, a teraz udajecie, że byliście jego największymi przyjaciółmi, pisali czytelnicy do redakcji, zarzucając dziennikarzom hipokryzję. I rzeczywiście, z jednej strony idol młodego pokolenia, aktor, który w krótkim czasie zdobył ogromną popularność. Z drugiej człowiek, którego życie osobiste i zawodowe było pełne napięć, niespełnionych marzeń i presji, jakiej nie sposób było unieść. W opinii naszego kanału właśnie ta dwoistość sprawia, że jego los pozostaje tak poruszający i aktualny. Mit Waldemara Goszcza zrodził się dzięki Adamowi i Ewie. Serial uczynił go chłopakiem z sąsiedztwa, którego pokochała cała Polska. To była rola, która otworzyła mu drzwi do kariery, ale jednocześnie zamknęła inne możliwości. Stworzony przez media obraz amanta, uśmiechniętego i zawsze dostępnego, przylgnął do niego tak mocno, że trudno było mu się od niego uwolnić. W tym tkwi pierwszy sekret, jego największy sukces był jednocześnie jego największym więzieniem. Drugim sekretem jest jego muzyczna droga. Mało kto dziś pamięta, że Waldemar nie chciał być tylko aktorem. Marzył o scenie, pisał piosenki, chciał koncertować. Zespół High Street nie odniósł wielkich sukcesów, ale dla niego to była przestrzeń, w której mógł pokazać prawdziwe emocje. Niestety, świat wolał oglądać go na ekranie niż słuchać na estradzie. To pokazuje, jak showbiznes potrafi narzucać artystom role, zamiast pozwalać im rozwijać się w pełni. Nie można też zapominać o kontekście medialnym tamtych czasów. Każdy gest, każde zdjęcie, każdy plotkarski artykuł stawał się częścią kariery medialnej. Waldemar znalazł się wokół cyklonu, z jednej strony podziwiany, z drugiej stale oceniany.
To właśnie media współtworzyły jego legendę, ale też przyczyniły się do jego wewnętrznych rozterek. Patrząc obiektywnie, Waldemar Goszcz był symbolem swoich czasów. Jego historia nie jest tylko tragedią jednostki, to opowieść o pokoleniu artystów, które nagle znalazło się w nowej rzeczywistości medialnej, bez narzędzi, aby się w niej odnaleźć. Kiedy wspominamy Waldemara, widzimy przede wszystkim jego uśmiech, szczery, młodzieńczy, pełen nadziei. Był symbolem przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznego zera, epoki, gdy polski showbiznes dopiero budował swoją nowoczesną tożsamość. Jego twarz na ekranie telewizora kojarzyła się z ciepłem, romantyzmem i wiarą w lepsze jutro. Dla wielu widzów Adam i Ewa to nie tylko serial, ale także wspomnienie tamtych czasów, kiedy wszystko wydawało się prostsze. Ale za tym obrazem kryła się także prawda, człowiek, który miał marzenia, które nie zdążyły się spełnić. Muzyka, film, życie rodzinne to były drogi, które mógł jeszcze przejść, gdyby nie tragiczne wydarzenie z dwa tysiące trzeciego roku. Jego śmierć przypomniała wszystkim, że los bywa okrutny, a największe talenty gasną czasem w najmniej oczekiwanym momencie. Dziedzictwo Waldemara Goszcza to nie tylko rol i piosenki, ale przede wszystkim emocje, jakie wywoływał w ludziach. Był artystą, którego pokochali zwykli widzowie nie za skandale czy prowokacje, ale za autentyczność, którą emanował. Do dziś jego postać budzi nostalgię, bo przypomina nam, że młodość, pasja i marzenia są wartościami ponadczasowymi. Można powiedzieć, że Waldemar pozostawił po sobie echo, które wciąż brzmi w pamięci tych, którzy go znali i oglądali.